Mark Passio, thank you so much for joining for Meet the Expert this week.
Mark Passio, bardzo dziękujemy za udział w programie Spotkanie z Ekspertem.
We're going to be talking about natural law.
W tym tygodniu będziemy rozmawiać o prawie naturalnym. To właśnie dzięki Twojej pracy, z którą zetknąłem się około 10 lat temu, kiedy prowadziłeś 8-godzinne seminarium na temat prawa naturalnego, które po prostu mnie wciągnęło i dało mi łatwe do zrozumienia ramy moralne, które łatwo było mi polubić, skorygować kurs i zdobyć doświadczenie w stosowaniu ich w moim życiu, a następnie dopracować.
And, it was your work that I came in contact with, I think like 10 years ago, when you gave your, 8-hour seminar on natural law that it just locked in and gave me a moral framework for me to use that was easy to understand, easy to course correct and to gain the experience of putting it into action into my life to then fine tune it. And so it's been able to guide me, for the last 10 years, and I'm a much better person because of it.
Dzięki temu prawo naturalne było dla mnie przewodnikiem przez ostatnie 10 lat i dzięki niemu stałem się znacznie lepszym człowiekiem.
Thank you so much for joining me today, and I'm excited for this discussion.
Bardzo dziękuję za udział w dzisiejszym programie. Nie mogę się doczekać tej dyskusji. Joshua, bardzo dziękuję za zaproszenie i możliwość udziału w programie.
Joshua, thank you so much for the opportunity and inviting me.
Bardzo doceniam te miłe słowa.
And I really appreciate those kind words.
Dziękuję.
Thank you.
Well, let's get into it because, Mark, if you had 30 seconds to just define natural law for someone brand new, how would you go about it?
No cóż, przejdźmy do rzeczy, ponieważ Mark, gdybyś miał 30 sekund, aby zdefiniować prawo naturalne dla kogoś zupełnie nowego, jak byś to zrobił?
I would give the working definition that I generally gave in my natural law seminar, that natural law is a set of universal, non-man-made, binding and immutable conditions that govern the consequences of the behavior of beings that possess the capacity to understand the difference between right and wrong, or in other words, non-harmful behavior versus harmful behavior.
Podałbym roboczą definicję, którą zazwyczaj podawałem na moich seminariach dotyczących prawa naturalnego, że prawo naturalne to zbiór uniwersalnych, niestworzonych przez człowieka, wiążących i niezmiennych warunków, które regulują konsekwencje zachowań istot posiadających zdolność rozumienia różnicy między dobrem a złem. Innymi słowy, zachowania nieszkodliwe w przeciwieństwie do zachowań szkodliwych.
That's my basic working definition of natural law.
To moja podstawowa robocza definicja prawa naturalnego.
It has nothing to do with man's law. It has nothing to do with Darwinism or any concept associated with Darwinism.
Nie ma to nic wspólnego z prawem ludzkim, nie ma to nic wspólnego z darwinizmem, ani żadną koncepcją związaną z darwinizmem.
It is not a religion.
Nie jest to religia.
It is not a belief system.
Nie jest to system wierzeń, jest to nauka behawioralna, która wyjaśnia, w jaki sposób ludzie lub dowolna cywilizacja uzyskują wyniki zachowań, które wspólnie wprowadzają do wszechświata.
It is a behavioral science that explains how human beings, or any given civilization for that matter, garners the results of the behavior that they collectively put out into the universe.
So how is this different than just, a belief that like, oh, I shouldn't do that because, I believe that's wrong?
Czym więc różni się to od zwykłego przekonania, że nie należy czegoś robić, ponieważ uważa się to za złe?
There is the objective component to behaviors because behaviors exist in the natural 3D world, and therefore their characteristics are not just subjective.
Istnieje obiektywny komponent zachowań, ponieważ zachowania istnieją w naturalnym świecie 3D. A zatem ich cechy nie są tylko subiektywne, mają one rzeczywiste, obiektywne skutki w naturze.
They have actual objective results in nature. That's how I would define it from a belief system.
Tak zdefiniowałbym to w odniesieniu do systemu wierzeń.
Beliefs just say it's because we were told this or because we said so.
Przekonania mówią po prostu, że tak jest, ponieważ tak nam powiedziano lub ponieważ tak stwierdziliśmy, a prawo naturalne pozwala nam zdefiniować, co stanowi szkodliwe zachowanie i dlaczego jest ono szkodliwe.
And natural law, we are actually defining what constitutes harmful behavior and why it is harmful. It's demonstrable, it's observable, it's objective.
Jest to możliwe do wykazania, obserwowalne, obiektywne i nie podlega interpretacji, ponieważ faktycznie umniejsza wartość istoty lub własności innej istoty.
It is not subject to someone's interpretation because it actually diminishes from a being or the property of another being. And that's what Delineates it from a belief system. It has objective effects in nature.
To właśnie odróżnia je od systemu wierzeń i ma obiektywne skutki w naturze.
And we'll break that up more here in a second.
Za chwilę omówimy to bardziej szczegółowo, ale jeśli teraz wpiszę w Google hasło prawo naturalne, natrafiam na wszystkie te zagmatwane informacje pochodzące ze środowiska
But if I go and just Google natural law right now, I end up coming across all this confusing stuff from
Yes.
akademickiego, od prawników i staje się to naprawdę niejasne, kiedy próbuję zrozumieć to z ich perspektywy.
academia, from lawyers, and like it gets really wishy-washy when I start to like trying to understand it from their perspective. How is this different than those systems?
Czym różni się to od tych systemów?
Search engines are absolutely wretched these days.
Wyszukiwarki internetowe są obecnie absolutnie bezużyteczne.
They really can't truly give you the results that you're actually typing in and looking for.
Naprawdę nie są w stanie dostarczyć wyników, które faktycznie wpisujesz i których szukasz.
And they'll often present very conflicting
Często prezentują bardzo sprzeczne wyniki. Kiedy wpisujesz prawo naturalne, zawsze natrafiasz na bardzo religijną lub chrześcijańską perspektywę, zazwyczaj autorstwa Tomasza z Akwinu.
results. So what you'll always encounter when you type in natural law is you'll come across a very religious or Christian perspective, usually from Thomas Aquinas. You may come across a completely differing definition of natural law that is trying to talk about it from the perspective of animal behavior or what would be called the law of the jungle.
Możesz natknąć się na zupełnie odmienną definicję prawa naturalnego, która próbuje opisać je z perspektywy zachowań zwierząt lub, jak to się mówi, prawa dżungli.
And again, that's absolutely not what I'm talking about when I talk about the term natural law.
I znowu, nie o tym mówię, kiedy używam terminu prawo naturalne. Po prostu prawo naturalne to prawa Stwórcy Wszechświata dotyczące zachowań istot inteligentnych, istot posiadających zdolność holistycznej inteligencji.
Quite simply, natural law is the laws of the creator of the universe regarding behavior of intelligent beings, beings with the capacity for holistic intelligence, whether they're utilizing actively that intelligence or not, they have the capacity for it.
Niezależnie od tego, czy aktywnie wykorzystują tę inteligencję, czy nie, mają do tego zdolność. Posiadają mózg i centralny układ nerwowy, które są w stanie przetwarzać dane prowadzące do dokładnego zrozumienia, co jest dobre, a co złe.
They have a brain and central nervous system that is actually capable of processing the data that leads to the accurate understanding of right versus wrong.
Zasadniczo jest to prawo karmiczne.
This is karmic law, essentially.
Nie chodzi tu o konotacje religijne, nie chodzi o interpretację jakiejkolwiek religii lub kościoła współczesnego lub przyszłego.
It is not about a religious connotation. It is not about the interpretations of any given religion or the church of the modern day or of the past.
I znowu, to właśnie często spotykasz, gdy szukasz tego terminu.
And again, that's what you'll often encounter when you search for the term.
Naprawdę zdefiniowalibyśmy to jako prawa konsekwencjalizmu, prawa przyczyny i skutku.
What we would really define this as is the laws of consequentialism, the laws of cause and effect.
Jest to to, co dzieje się, gdy zachowujemy się w określony sposób wobec innych istot, co skutkuje dla nas społecznie w ujęciu zbiorczym.
It is what happens when we behave in certain ways toward other beings, what results societally for us in the aggregate.
Jest to więc prawo, które reguluje zachowanie wszystkich inteligentnych cywilizacji istot.
So it is the law that governs the behavior of all intelligent civilizations of beings. And that's what I would say delineates it from any other definition or variant that may pop up during an internet search on any given search engine.
I to właśnie, moim zdaniem, odróżnia je od wszelkich innych definicji lub wariantów, które mogą pojawić się podczas wyszukiwania w internecie w danej wyszukiwarce.
We have to understand that these are simply universal karmic laws.
Musimy zrozumieć, że są to po prostu uniwersalne prawa karmiczne. Są to prawa, które regulują to, co zasadniczo otrzymujemy w wyniku naszych działań.
They are laws that govern what we essentially receive as a result of what we do. And if our behavior is in alignment with natural law, we receive order and prosperity and freedom.
Jeśli nasze zachowanie jest zgodne z prawem naturalnym, otrzymujemy porządek, dobrobyt i wolność.
And if our behavior is in opposition to natural law, we receive very negative consequences such as disorder, chaos, enslavement, and ultimately death and extinction.
Jeśli nasze zachowanie jest sprzeczne z prawem naturalnym, ponosimy bardzo negatywne konsekwencje, takie jak nieporządek, chaos, zniewolenie, a ostatecznie śmierć i zagłada. Zdefiniujmy więc kilka kluczowych pojęć.
So let's define a couple key Concepts here. You said immutable law.
Powiedziałeś niezmienne prawo, ale co to dokładnie oznacza?
Like what is that exactly?
Sure. So I gave a pretty, big mouthful for a working definition.
Oczywiście, podając roboczą definicję, użyłem dość długiego sformułowania. Niektóre z przymiotników, których użyłem do opisania prawa naturalnego, były uniwersalne.
Some of the adjectives that I used to describe natural law were universal. That means that it's in effect anywhere in the universe.
Oznacza to, że obowiązuje ono w każdym miejscu we wszechświecie. Gdziekolwiek się udasz, prawo to nadal obowiązuje.
Anywhere you go, this law is still in effect.
Taka jest definicja uniwersalności.
That's the definition of universal.
Istnieje ono wszędzie, przez cały czas i we wszystkich miejscach, tak długo, jak długo istnieje wszechświat.
It exists everywhere, at all times and all places for as long as the universe exists.
Powtórzę więc jeszcze raz, że nie mówimy tu o czymś stworzonym przez człowieka.
So once again, we're not talking about anything that's man-made.
To jest więc druga definicja.
So that's the second definition, non-man-made.
Nie stworzone przez człowieka.
So these are inherent conditions. They are not made by us. They are pre-existing to human beings and will exist if human beings go extinct.
Są to więc warunki nieodłączne. Nie zostały one stworzone przez nas, istniały one przed pojawieniem się ludzi i będą istnieć nawet jeśli ludzie wyginą.
It will exist after human beings exist. It is not contingent upon anything human beings do.
Będą istnieć po wyginięciu ludzi. Nie są uzależnione od niczego, co robią ludzie.
It's non-man-made. It's made by the creator of the universe.
Nie są stworzone przez człowieka.
If you have a problem with that term, or you have a problem with the term God, you have a problem with the term creator, I personally don't even really care much about that.
Są stworzone przez Twórcę Wszechświata. Jeśli masz problem z tym terminem lub masz problem z terminem Bóg, masz problem z terminem Stworzyciel. Osobiście nie przejmuję się tym zbytnio.
It's made by whatever the same force and intelligence that created all of the other physical laws.
Zostały one stworzone przez tę samą siłę i inteligencję, która stworzyła wszystkie inne prawa fizyczne.
So if you believe in the physical laws, and they had to have some type of prime source, they didn't just magically manifest.
Jeśli więc wierzycie w prawa fizyczne i uważacie, że musiały one mieć jakieś źródło, to nie powstały one w magiczny sposób, nie powstały z niczego, znikąd.
They didn't, just come from zero and nothing and nowhere.
Musi istnieć jakaś uniwersalna inteligencja, która stworzyła te prawa, ponieważ nie są one przypadkowe.
There has to be some type of universal underlying intelligence that created these laws, because they are not random.
W rzeczywistości działają one według bardzo sztywnych wytycznych, podobnie jak wszelkie prawa fizyczne, takie jak grawitacja, elektromagnetyzm itd.
They actually have very rigid guidelines that they operate by, just like any physical laws like gravity, electromagnetism, etc.
Nie są więc stworzone przez człowieka.
So they're non-man-made. They're created by whatever force or intelligence created all the other laws of nature.
Zostały stworzone przez tę samą siłę lub inteligencję, która stworzyła wszystkie inne prawa natury. Są one wiążące.
They are binding.
To kolejny przymiotnik, którego używam.
That's another adjective that I use. So binding means that they're in effect whether we like it or not, and they actually are governing dynamics.
Wiązanie oznacza, że obowiązują one niezależnie od tego, czy nam się to podoba, czy nie, i faktycznie regulują dynamikę.
They are the governing dynamics of human behavior and consciousness, ultimately.
Ostatecznie regulują one dynamikę ludzkich zachowań i świadomości.
So binding means they have an effect whether we believe in it, whether we understand it, whether we know about it, doesn't matter.
Wiążące oznacza więc, że mają one wpływ niezależnie od tego, czy w nie wierzymy, czy je rozumiemy, czy o nich wiemy, to nie ma znaczenia. Porównuję to do sytuacji, w której dziecko, powiedzmy dwuletnie, schodzi z klifu o wysokości 3000 stóp lub półki skalnej w lesie państwowym lub parku narodowym.
I liken this to a child walking off, a small child of like, let's say 2 years old, a toddler, walking off a 3,000 foot cliff or ledge in like a national forest or something, a national park.
Prawa grawitacji nie biorą pod uwagę tego, że dziecko ich nie zna.
The laws of gravity do not take into consideration that the child is ignorant of them.
Po prostu działają i, choć może to być straszne, jeżeli dziecko spadnie z krawędzi, zginie, uderzy o ziemię i zginie, tak samo jak dorosły, który zna prawo grawitacji.
It is just in effect. And horrible as it may be, if the child goes over the edge, it's going to die. It's going to hit the ground and die, just like an adult would that knows about the law of gravity. So it's not a personal force.
Nie jest to więc siła osobista, to po prostu prawo natury.
It's just a law of nature.
Dlatego twierdzę, że nie zależy ono od wiary i nie jest religią.
This is why I say it's not contingent upon belief, and it's not a religion.
Nie jest to pojęcie religijne, jest to po prostu prawo obowiązujące w naturalnym wszechświecie.
It's not a religious notion. It is simply a law within the natural universe.
Prawa te są niezmienne, co oznacza, że ludzkość nie może nic zrobić, aby je zmienić lub unieważnić.
And they are immutable, which means that there is nothing humanity can do to change them or take them out of effect, these laws. So immutable means incapable of being changed by anyone or any other force.
Niezmienne oznacza więc niemożliwe do zmiany przez nikogo ani żadną inną siłę. Jest to po prostu nieodłączna cecha samej struktury stworzenia oraz leżącej u jego podstaw inteligencji i dynamiki.
It is simply inherent to the fabric of creation itself and the underlying intelligence and dynamics of creation.
Nie możemy nic zrobić, aby je unieważnić.
We can do nothing to take them out of effect. Those are the general adjectives that I use to describe it in my basic definitions for those descriptors.
Są to ogólne przymiotniki, których używam do opisania tego w moich podstawowych definicjach tych deskryptorów.
Thanks. That's really helpful.
Dzięki, to naprawdę pomocne.
Now, how would you define right versus wrong?
I jak zdefiniowałbyś dobro i zło?
So a right is an action that does not initiate harm against another sentient being.
Dobro to działanie, które nie wyrządza krzywdy innej istocie świadomej. Ponownie podałem tak zwaną definicję apofatyczną, co oznacza, że definiuję dobro w negatywnym sensie, jako to, czym nie jest.
So again, I've given what is called an apophatic definition, meaning I'm defining a right in the negative of what it is not.
Dobro to działanie, które nie wyrządza krzywdy innej istocie świadomej.
A right is an action that does not initiate harm against another sentient being.
Zło to działanie, które wyrządza krzywdę innej istocie świadomej.
A wrongdoing is an action that does initiate harm against another sentient being. So we can categorically define what objectively constitutes a wrong, or what are the wrongdoings that actually create a violation against someone's rights under natural law.
Możemy więc kategorycznie zdefiniować, co obiektywnie stanowi zło lub jakie złe uczynki faktycznie stanowią naruszenie praw danej osoby wynikających z prawa naturalnego. Jeśli więc nie dochodzi do wyrządzenia krzywdy, wszystkie zachowania są uznawane za dobre. Jeśli dochodzi do wyrządzenia krzywdy, jest to sprzeczne z prawem naturalnym i pociąga za sobą negatywne konsekwencje.
So if there's no initiation of harm, all behaviors are reserved as rights. If there is initiation of harm, that is against natural law and will garner negative consequence. So we can define what rights are by knowing the actions that constitute transgressions against rights, which are transgressions against natural law.
Możemy więc zdefiniować, czym są prawa, znając działania, które stanowią naruszenie praw, a które są naruszeniem prawa naturalnego. Te 7 złych czynów nazywam w mojej pracy prawdziwymi 7 grzechami głównymi, ponieważ staram się oddzielić je od całkowicie błędnych i zaciemniających obraz rzeczywistości religijnych pojęć dotyczących tego, czym są grzechy.
Those seven wrongdoings are what I, in my work, call the real seven deadly sins, because I try to delineate them from the absolutely incorrect and obfuscated religious notions of what transgressions are.
Wolę słowo wykroczenie od słowa grzech, które ma silne konotacje religijne.
I like the word transgression more than the word sin, which carries a heavy religious connotation. But for people who are trapped in the mentation of religion and religious traditions, which obfuscate morality, instead of giving true morality and the definitions of it, they just arbitrarily make up what they find are some things that they don't like or find deplorable, and they then say this is morality and this is immorality, and it's an arbitrary definition chosen upon whim and preference.
Jednak ludzie uwięzieni w mentalności religii i tradycji religijnych, które zaciemniają moralność, zamiast podawać prawdziwą moralność i jej definicję, po prostu arbitralnie wymyślają rzeczy, które im się nie podobają lub które uważają za godne ubolewania. Następnie twierdzą, że to jest moralność, a to niemoralność. Jest to arbitralna definicja wybrana na podstawie kaprysu i preferencji.
Instead, we have to understand what the objective harms are.
Zamiast tego musimy zrozumieć, czym są obiektywne szkody.
So if we understand what the objective harms are, we're going to understand how natural law actually operates and what we simply must stop doing if we don't want to keep creating chaos in our lives and in our world.
Jeśli więc zrozumiemy, czym są obiektywne szkody, zrozumiemy, jak faktycznie działa prawo naturalne i co po prostu musimy przestać robić, jeśli nie chcemy dalej tworzyć chaosu w naszym życiu i naszym świecie. Tak więc 7 wykroczeń przeciwko prawu naturalnemu lub jeśli chcecie nazwać je 7 grzechami głównymi, tymi prawdziwymi, a nie religijnymi, to morderstwo, napaść, gwałt, kradzież, wtargnięcie, przymus i oszustwo.
So the seven natural law transgressions, or if you want to call them the seven deadly sins, the real ones instead of the religious ones, are murder, assault, rape, theft, trespass, coercion, and deception.
These are the 7 things that actually diminish another being in their person or property.
Są to 7 rzeczy, które faktycznie umniejszają wartość innej istoty lub jej własności.
So murder is the theft of life without the right to do so.
Morderstwo jest więc kradzieżą życia bez prawa do tego. Nie jest to samobrona, nie jest to zabicie w obronie własnej.
It's not self-defense. It's not killing in self-defense.
Morderstwo i zabicie w obronie własnej to dwa różne zachowania.
Murder and killing in self-defense are two different behaviors.
Morderstwo to odebranie życia, a ty zainicjowałeś odebranie życia bez prawa.
So murder is taking life, and you initiated the taking of life without right.
To jest morderstwo.
That's murder. So it's a form of theft.
Jest to więc forma kradzieży.
Okay, as we're going to see, all of the transgressions are simply forms of theft.
Jak zobaczymy, wszystkie przestępstwa są po prostu formami kradzieży. Napaść to zainicjowanie odebrania fizycznego dobrego samopoczucia bez prawa.
Assault is the initiation of the taking of physical well-being without right.
Ponownie, nie jest to samoobrona, ale czysta agresja.
Again, not self-defense, but pure aggression.
Na tym właśnie opiera się napaść.
Okay, so that's what assault is based upon. So it is the theft of well-being without right.
Jest to więc kradzież dobrego samopoczucia bez prawa. Gwałt to kradzież swobodnego wyboru seksualnego partnera bez prawa.
Rape is the theft of free will sexual association without right.
Jest to również forma przymusu, co jest oczywiste.
It's also a form of coercion, obviously. Theft is simply the stealing of property that wasn't yours to take.
Kradzież to po prostu zabranie mienia, które nie należało do ciebie. Jest to więc oczywiste. Następnie mamy naruszenie własności.
So obviously that's self-explanatory.
Jest to kradzież lub odebranie komuś bezpieczeństwa w jego własnej przestrzeni życiowej lub własnej kryjówce bez prawa.
Then we have trespass. That's the stealing or taking of someone's safety in their own living domain or their own lair without right.
W ten sposób inicjujesz przemoc.
So you're initiating violence in that capacity.
Następnie mamy przymus.
Then we have coercion. This is the taking of someone else's free will, their right to make an informed decision of their own free will.
Jest to odebranie komuś wolnej woli, prawa do podjęcia świadomej decyzji z własnej woli. Jest to więc forma kradzieży. Jest to jedna z największych form przymusu.
So that's a form of theft. And this is one of the biggest ones, coercion.
Jest wszechobecna. Tak naprawdę na tym polega działanie każdego rządu.
It's everywhere. That's what basically all government is.
Wszystkie roszczenia władzy są poparte przymusem i groźbą.
All claims of authority are backed by coercion and duress.
Następnie mamy oszustwo, które polega na pozbawieniu kogoś możliwości podjęcia świadomej decyzji poprzez celowe wprowadzanie w błąd, dezinformacje, jawne kłamstwa, aby odciągnąć kogoś od prawdy, tak aby nie mógł podjąć świadomej decyzji.
And then we have deception, which is taking someone's ability to make an informed decision because you're deliberately inserting misinformation, disinformation, outright lies to take someone away from the truth so that they can't make an informed decision. So these are all forms of theft.
Wszystkie te działania są formami kradzieży.
All of them have the one commonality that you're stealing something from someone else that you have no right to, that is not your property, is someone else's property, and you're simply taking it.
Wszystkie one mają jedną wspólną cechę. Kradniesz coś od kogoś innego, do czego nie masz prawa, co nie jest twoją własnością, jest własnością kogoś innego, a ty po prostu to zabierasz.
So all of natural law could be boiled down to a very simple phrase: don't steal.
Wszystkie prawa naturalne można więc sprowadzić do bardzo prostego stwierdzenia. Nie kradnij. Prawo naturalne jest nakazem przeciwko wszelkim formom kradzieży.
Natural law is the prescription against all forms of theft.
Zasadniczo próbuje ono przekazać ludziom przesłanie, że są tutaj po to, aby nauczyć się, co jest ich własnością, a co nie jest, i nie zabierać tego, co nie należy do nich.
It is basically attempting to relay the message to human beings that you are here to learn what your property is and what your property is not, and do not take that which does not belong to you to take.
Wykorzystuj więc swoją własność, korzystaj ze swoich praw, nie naruszaj praw życia, praw i własności innych osób.
So utilize your own property, exercise your own rights, do not transgress against someone else's rights, life, rights, and property.
Nie może być już prostsze. Jest to tak proste, że aż trudno uwierzyć, iż ludzie nadal nie potrafią zrozumieć tej dynamiki na tak późnym etapie, w całym procesie, w którym znajdujemy się uwięzieni w tej całej dynamice tyranii, w której się znajdujemy.
It really can't get any simpler. It's so simple, it is unbelievable that people still cannot understand these dynamics this late in the game, <laughs> in the whole process of which we find ourselves ensconced in this entire dynamic of In which we find ourselves. And that is because people do not understand the real, true, objective difference between right behavior and wrong behavior, sad as that is to see.
A to dlatego, że ludzie nie rozumieją prawdziwej, obiektywnej różnicy między właściwym a niewłaściwym zachowaniem, choć jest to smutne. Tak, to prosta koncepcja zakorzeniła się w moim umyśle, dzięki czemu w czasie rzeczywistym mogę podejmować świadome decyzje dotyczące tego, jak chcę działać w rzeczywistości, a posiadanie tego naturalnego prawa i umiejętność naprawdę wdrożenia się w złożone scenariusze i uproszczenia ich jest naprawdę pomocne.
Yeah, that simple concept is what anchors into my mind so that in real time, right, I can make informed decisions of how I want to operate here in reality. And having this natural law and being able to, really set into some complex scenarios and be able to like simplify it is really helpful. I got a personal scenario that I'm going to bring up that I ran into a couple weeks ago.
Mam osobisty scenariusz, który zamierzam przedstawić, a który miałem kilka tygodni temu. Ale najpierw rzucę Wam kilka łatwych pytań.
But first I'll throw a couple softballs at you.
Powiedzmy, że jesteś pracownikiem i twój przełożony prosi cię o manipulowanie danymi klientów, aby poprawić wyniki.
So say you're an employee and you're asked by your manager to manipulate some client data to make some performance metrics look better.
Co robisz?
What do you do?
Definitely against natural law, a form of deception.
Zdecydowanie jest to sprzeczne z prawem naturalnym, forma oszustwa.
You're basically lying to people who are relying on accurate data.
W zasadzie okłamujesz ludzi, którzy polegają na dokładnych danych.
So definitely in opposition to natural law.
Jest to więc zdecydowanie sprzeczne z prawem naturalnym.
Pretty clear cut as far as I'm concerned.
Moim zdaniem jest to dość oczywiste.
A neighbor repeatedly trespasses on your land to throw yard debris.
Sąsiad wielokrotnie wkracza na twoją posesję, aby wyrzucać śmieci ogrodowe.
You politely ask him to stop, but they continue. You set up a simple fence and post a respectful warning note.
Grzecznie prosisz go, aby przestał, ale on nadal to robi. Stawiasz proste ogrodzenie i umieszczasz na nim uprzejmą notatkę z
Is that a good way to handle the situation?
I would say it is.
ostrzeżeniem.
That's your first line of trying to set up boundaries when they're not respected, when, simply politely asking, when they should really be understood and respected from the beginning.
Czy to dobry sposób na rozwiązanie tej sytuacji? Powiedziałbym, że tak. To pierwszy krok do ustalenia granic, gdy nie są one szanowane, gdy grzeczna prośba nie wystarcza, a powinno się je rozumieć i szanować od samego początku. Tak, to akceptowalny sposób na rozpoczęcie ustalania granic.
So yes, that's an acceptable way of beginning setting up boundaries. And in this case, it's actually a physical one.
W tym przypadku jest to fizyczna granica.
So what's step one for somebody who wants to build a natural based inner compass?
Jaki jest więc pierwszy krok dla kogoś, kto chce zbudować wewnętrzny kompas oparty na prawach natury?
Like how do they, install this?
Jak to zrobić?
I would say one of the first things is you have to understand how this behavioral governing dynamic works in all of our lives collectively.
Powiedziałbym, że jedną z pierwszych rzeczy jest zrozumienie, jak ta dynamika regulująca zachowania działa w naszym wspólnym życiu. Nazywam to prawem wolności.
This is what I refer to as the law of freedom. It's one of the biggest parts of natural law.
Jest to jedna z najważniejszych części prawa naturalnego.
This will solidify it in people's mindset and mental framework such that they can begin to align their behavior to it.
Umocni to je w świadomości i mentalności ludzi, tak że będą mogli zacząć dostosowywać swoje zachowanie do niego. Prawo wolności jest bardzo proste.
The law of freedom is very simple. As morality increases in the aggregate of any given civilization or population, freedom increases.
Wraz ze wzrostem moralności w danej cywilizacji lub populacji wzrasta wolność, a wraz ze spadkiem moralności w danej cywilizacji spada zbiorowa wolność. Jest to więc rzeczywista dynamika, która jest bezpośrednio związana z tym, jak wolność człowieka rośnie lub maleje.
And as morality declines in the aggregate in any given civilization, the aggregate freedom declines. So this is the actual dynamic that is directly related to how human freedom either grows or shrinks. Are we living free or are we living enslaved?
Czy żyjemy w wolności, czy w niewoli?
Are we living free according to our natural rights, or are we living in tyranny?
Czy żyjemy w wolności zgodnie z naszymi naturalnymi prawami, czy też żyjemy w tyranii? Takie jest prawo wolności.
So that's the law of freedom.
Wraz ze wzrostem zbiorowej moralności wzrasta zbiorowa wolność.
As collective morality increases, collective freedom increases.
Wraz ze spadkiem zbiorowej moralności spada zbiorowa moralność, wolność.
As collective morality declines, collective freedom declines.
Kiedy naprawdę zrozumiesz tę podstawową dynamikę rządzącą wszechświatem, możesz ją wykorzystywać jako drogowskaz lub kompas, aby wyznaczyć kierunek swojego postępowania w życiu.
Once you really understand that basic governing dynamic in the universe, then you can use that as a guidepost or as a compass to set your direction for your behavior in life.
Tak właśnie moim zdaniem ludzie powinni oceniać to, co naprawdę dzieje się w naszym społeczeństwie i ostatecznie wyznaczyć swój własny kompas moralny.
That's how I would say people should really gauge what is really going on in our society at large and ultimately set their own moral compass.
Moralność jest rzeczywistą dynamiką definiującą.
Morality is the actual defining dynamic. It is the governing dynamic for human freedom.
Jest to dynamika rządząca ludzką wolnością.
Now, I was going to wade it a bit deeper into the pool, and in simple terms, how does knowing and living by natural law empower you against corrupt or centralized systems?
Teraz zamierzałem nieco głębiej rozważyć tę kwestię, mówiąc prościej, w jaki sposób znajomość prawa naturalnego i życie zgodnie z nim wzmacnia cię w walce ze skorumpowanymi lub scentralizowanymi systemami.
Very important, because what you will do in ignorance of natural law is you won't even really understand what true corruption is.
Jest to bardzo ważne, ponieważ nie znając prawa naturalnego, nie zrozumiesz nawet, czym naprawdę jest prawdziwa korupcja.
You won't understand evil.
Nie zrozumiesz zła. Widzisz, nieznajomość praw natury i obiektywnej moralności ostatecznie oznacza naiwność wobec zła na świecie, a jeśli jesteśmy świadomi tych dynamicznych procesów i tego, jak działają one w całym społeczeństwie ludzkim, to staniemy się bardziej świadomi korupcji i tyranii, które mają miejsce wokół nas.
See, the ignorance of natural law and objective morality ultimately equates to naivete for evil in the world. And if we are aware of these dynamics and how they work over all of society, all of human society, then we will become streetwise to the corruption and the tyranny that is going on all around us. It will be easier to see once we really, truly understand the objective and true difference between right and wrong.
Będzie to łatwiej dostrzec, gdy naprawdę zrozumiemy obiektywną i prawdziwą różnicę między dobrem a złem. I to właśnie dlatego niestety ostatecznie powstały instytucje religijne.
And this, unfortunately, is why religious institutions were ultimately created.
Zostały one stworzone przez klasę rządzącą i tyranów naszych społeczeństw, aby zaciemnić rzeczywistą różnicę między dobrem a złem w świecie rzeczywistym.
They were created by the ruling class and the tyrants of our societies to obfuscate what is the actual real world difference between right and wrong. And that's why so few people really know the difference between right and wrong, truly and objectively.
I właśnie dlatego tak niewiele osób naprawdę rozumie różnicę między dobrem a złem. W rzeczywistości i obiektywnie działają oni zgodnie ze świeckimi definicjami dobra i zła lub zgodnie z religijnymi definicjami dobra i zła.
They're operating according to either secular definitions of right and wrong, or they're operating according to religious definitions of right and wrong.
Obie są nieadekwatne.
Both are inadequate. This is a universal spiritual base of law that exists in the cosmos.
Jest to uniwersalna duchowa podstawa prawa, która istnieje w kosmosie. Nie ma ona nic wspólnego z prawami stworzonymi przez człowieka i nie ma nic wspólnego z religiami stworzonymi przez człowieka.
It has nothing to do with man-made laws, and it has nothing to do with man-made religions.
Jest to po prostu dynamika rządząca wszechświatem, jeśli chodzi o zachowanie cywilizacji, które mają zdolność holistycznej inteligencji.
It is simply the governing dynamics of the universe when it comes to behavior of civilizations that have the capacity for holistic intelligence. So that is how I would say people can really understand these dynamics and begin to align their behavior to them to see what's going on around them, geopolitically and socially and spiritually, and then align their behavior to the true right, which will absolutely increase human freedom and the order of human civilization.
Tak więc powiedziałbym, że ludzie mogą naprawdę zrozumieć tę dynamikę i zacząć dostosować swoje zachowanie do niej, aby zobaczyć, co dzieje się wokół nich pod względem geopolitycznym, społecznym i duchowym, a następnie dostosować swoje zachowanie do prawdziwego dobra, co absolutnie zwiększy wolność człowieka i porządek cywilizacji ludzkiej.
There's a lot more to that, but everybody needs to just start walking the road in order to see the direction that takes.
Jest w tym o wiele więcej, ale każdy musi po prostu zacząć podążać tą drogą, aby zobaczyć, dokąd ona prowadzi. Mam scenariusz w czasie rzeczywistym.
I have a real-time scenario.
Kilka tygodni temu poszedłem na koncert mojego ulubionego zespołu Rising Appalachia.
A couple weeks ago, I went and saw my favorite band, Rising Appalachia. It was an incredible concert, and they made an announcement.
To był niesamowity koncert, a oni ogłosili, że mamy trochę gadżetów na stole z tyłu i będziemy wdzięczni za wsparcie.
Hey, we got some merch at the table in the back, and we'd love it if you support us.
Odwróciłem się i zobaczyłem ogromną kolejkę do stołu z gadżetami.
And I turned around, and there was this massive line to the merch table, right?
Zacząłem rozmawiać z ludźmi i znalazłem się tuż przed stołem z gadżetami, a oni mieli te niesamowite czapki i mieli ich tylko 5.
I ended up talking with people and found myself right next to the front of the merch table, and they had these killer And they only had like 5 of them. And this line was like, went far.
Kolejka była długa, wyjąłem $20, podszedłem do stolika i położyłem pieniądze.
And I took out $20 and just kind of scooted over to the table and put my $20 out.
Pani wzięła je i dała mi czapkę. Powiedziałem tak, podoba mi się ta czapka, uwielbiam ten zespół. Potem przez chwilę siedziałem z nią.
The lady grabbed it, gave me a hat. I said, yes, I love this hat. I love this band. And then I sat with it for a while afterwards. And Mark, according to natural law, did I violate anything?
Mark, czy zgodnie z prawem naturalnym naruszyłem je?
I would say the closest violation would be trespass upon others' space in line, which they sort of took rightfully and you bypassed.
Powiedziałbym, że najbliższym naruszeniem byłoby wtargnięcie na przestrzeń innych osób w kolejce, którą oni słusznie zajęli, a ty ominąłeś. Jest to więc lekkie wykroczenie, ale powiedziałbym, że jest to wykroczenie.
So that is, it's, you know, it's a light transgression, but I would say it's a transgression.
Myślałem, że powiesz mi, że zaproponowałeś ludziom zamianę miejsc w kolejce za pieniądze.
I thought you were going to tell me that you offered people to switch places with you in line with the money. But just going up, cutting the line, yes, it's a light form of trespass is what I would have to say.
Ale samo przejście do przodu, ominięcie kolejki, tak, to lekka forma naruszenia, muszę powiedzieć.
It was easy to justify in the moment because of how much I wanted this hat.
W tej chwili łatwo było to usprawiedliwić, ponieważ bardzo chciałem tę czapkę, a potem po zastanowieniu się doszedłem do tego samego wniosku, że ukradłem okazję komuś, kto zgadzał się na umowę społeczną, z którą ja tak naprawdę się nie zgadzałem, ale tak właśnie działają kolejki.
And then upon thinking about it, I reached the same conclusion that I stole the opportunity from somebody that was, agreeing to the social agreement, which I didn't really agree to, but that's kind of how lines work. And so <clears throat> taking
I'd have to agree with that assessment.
Więc biorąc pod uwagę, muszę zgodzić się z tą oceną, tak.
Yes.
this scenario, right?
Biorąc pod uwagę ten scenariusz, kiedy zdajesz sobie sprawę, że nie postępujesz zgodnie z prawem naturalnym, co robisz dalej?
Once you realize, you're out of alignment with natural law, what do you do next?
Jak dostroić swój kompas?
How do you fine tune your compass?
W takiej sytuacji byłoby to trudne, ponieważ nie wiesz, kim są ci ludzie, ale ostatecznie sprowadza się to do tego, że musisz naprawić sytuację.
In a scenario like that, it would be difficult because you don't know who the people are. But really, what it ultimately amounts to is you have to rectify the situation.
Jeśli więc przeanalizujesz to w danej chwili i powiesz, kim byli ludzie w kolejce, czy zamierzałeś kupić kapelusz, gdybyś przeszedł przez kolejkę i powiedział, że to twoja okazja, a nie moja i dał im możliwość zakupu, to jest naprawienie sytuacji w danej chwili.
So if you analyze that in the moment and you said, well, who were the people in line? Were you going to buy a hat? If you went through the line and said, this was your opportunity, not mine, and get them the opportunity to purchase it, that's rectifying the situation in the moment. Post something like that, you really can't truly rectify that scenario.
Opublikuj coś takiego, naprawdę nie możesz naprawić tej sytuacji, więc uznając, że zrobiłeś coś, co było sprzeczne z prawami natury, jeśli po prostu zadośćuczynisz za to w sobie i zgodzisz się nie robić tego więcej, to jest to po prostu forma doprowadzenia do tego, co musi się wydarzyć z wewnętrznej perspektywy, aby naprawić tę sytuację.
So recognizing that you did do something that was in violation of natural law, if you simply make amends with it within yourself and agree not to do it again, that's a form of, basically bringing about what needs to happen from an internal perspective to right that situation.
Nie jesteś w stanie napisać tego fizycznie, ale możesz napisać to mentalnie, przynajmniej w tym sensie, że nie zrobisz tego ponownie.
You're not in a position to write it physically, but you can write it mentally, at least in the sense that you will not do that again.
That was the same conclusion that I came to.
Doszedłem do tego samego wniosku, zrozumiałem to, doszedłem do tego wniosku po tym wydarzeniu i naprawdę jedyne, co mogłem zrobić, to po prostu dostroić swój kompas, co jest procesem ciągłym, prawda?
I figured it out. I came to that conclusion after the event. And really, that's all that I could do is just fine tune my compass, which is an ongoing process, right?
Nigdy nie jesteśmy idealni.
Like,
We're never perfect. No one's perfect at all in any way.
Nikt nie jest idealny pod żadnym względem. Jedyne, co możemy zrobić, to starać się być lepszymi niż byliśmy dzień wcześniej.
All we can do is strive to be better than the person we were the day before.
To wszystko.
That's it. That's who we're competing with. We're not competing with anyone external.
To z nimi konkurujemy. Nie konkurujemy z nikim z zewnątrz, konkurujemy z samym sobą z poprzedniego dnia.
We're competing with ourselves from yesterday. So that is, I would say,
Powiedziałbym, że to jedyna rzecz, jaką można zrobić w takiej sytuacji.
the only thing that you can do at that point.
Robisz, co możesz, aby lepiej to zrozumieć.
That's what you're going to do what you can do to improve your own understanding of it.
Wszyscy ulegamy pewnym pokusom.
We all give in to certain temptations. We all give in to certain,
Wszyscy ulegamy pewnym pokusom w danej chwili. Tak się po prostu dzieje.
throws in the moment.
Nikt z nas nie jest idealny.
That's going to happen. None of us are perfect. So that's again, a light transgression, but yes, definitely not in alignment with it.
To znowu niewielkie wykroczenie, ale zdecydowanie nie jest to zgodne z zasadami, a zrozumienie tego sprawia, że znacznie mniej prawdopodobne jest powtórzenie tego wykroczenia w przyszłości.
And your understanding of that makes you much less likely to repeat that transgression in the future.
I thought that was a good scenario to bring up, right?
Myślę, że to dobry przykład. Chciałem powiedzieć Markowi Passio, że złamałem prawo naturalne i tak, są tego konsekwencje, ale jest to też okazja, aby być szczerym i wrażliwym wobec siebie, aby naprawdę się zastanowić, co jest pierwszym krokiem, a potem trzeba być szczerym wobec siebie.
I was going to tell Mark Passio that I violated natural law. And yeah, there are consequences. And it's an opportunity, though, for one, for me to be real and vulnerable with myself, to actually like examine is the first step, and then be honest, right?
Yes. Got to be honest with yourself. Definitely. That's the first step. Yep.
And then there's an embarrassment, right?
To pierwszy krok, tak. A potem pojawia się wstyd, prawda?
Like, oh, I did something wrong.
Coś w stylu, o, zrobiłem coś złego, a ukrywanie rzeczy, które nie były właściwe, leży w naturze człowieka.
And like human nature to kind of like hide those things of, when you were not correct. And
Right.
Prawda.
I
So this you could call real confession.
Można to nazwać prawdziwą spowiedzią.
It's not the religious notion of it.
Nie chodzi tu o pojęcie religijne.
You just told people you did something wrong, recognize that, and then you make a commitment not to repeat it.
Po prostu powiedziałeś ludziom, że zrobiłeś coś złego, uznałeś to, a następnie zobowiązałeś się, że nie powtórzysz tego.
have a 7-year-old daughter who I'm teaching these things to.
Mam 7-letnią córkę, którą uczę tych rzeczy.
So this is a great opportunity for me to like pass down this knowledge and fine tuning my compass down to her.
Jest to dla mnie doskonała okazja, aby przekazać jej tę wiedzę i dopracować mój kompas.
So I have, gained a good benefit from it.
Odniosłem z tego duże korzyści i pomyślałem, że warto podzielić się tym z innymi.
I thought it was a great thing to share with everybody. In closing, Mark, what's one practical step that our audience can take today, like right now?
Na zakończenie, Mark, jaki praktyczny krok mogą podjąć nasi słuchacze już dzisiaj, w tej chwili?
What I always tell people is what you really have to do is change your own worldview and your own thoughts.
Zawsze powtarzam ludziom, że naprawdę muszą zmienić swój światopogląd i sposób myślenia. I jeśli w ujęciu zbiorczym i światopogląd, i sposób myślenia, które jako gatunek przyjęliśmy, doprowadziły do obecnego stanu ludzkości, a jeśli nie rozumiesz, że to niewolnictwo i tyrania, to nie jesteś świadomy, nie zwracasz uwagi, nie jesteś zbyt świadomy.
If in the aggregate, the worldview and the thoughts that we have had collectively as a species have led to the current human condition. And if you don't understand that that's slavery and tyranny, you're not awake, you're not paying attention, you're not very conscious. So if you understand that the current mindset and worldview and thought processes have led to the current human condition, then you understand it's ultimately your responsibility to reevaluate your worldview and your thought processes and come to a better understanding of how things really work in nature and in our reality and in our society.
Jeśli więc rozumiesz, że obecny sposób myślenia, światopogląd i procesy myślowe doprowadziły do obecnej sytuacji ludzkości, to rozumiesz, że ostatecznie to na tobie spoczywa odpowiedzialność za ponowną ocenę swojego światopoglądu i procesów myślowych oraz lepsze zrozumienie tego, jak naprawdę funkcjonuje natura, nasza rzeczywistość i nasze społeczeństwo. W tym celu zawsze polecam ludziom odwiedzenie mojej strony internetowej whatonearthishappening.com i wysłuchanie mojej serii podcastów oraz obejrzenie mojej serii podcastów w kolejności.
So to those ends, I always recommend people to go to my website, whatonearthishappening.com, and listen to my podcast series and watch my podcast series in order, and you'll see a very natural stepwise progression that I designed to help move people's worldview along in the right direction.
Zobaczysz bardzo naturalny, stopniowy postęp, który zaprojektowałem, aby pomóc ludziom zmienić ich światopogląd we właściwym kierunku.
It's very deliberately set Up that way. And if people take the time, again, that's one of the spiritual currencies, time and attention.
Zostało to celowo tak skonstruowane. Jeśli ludzie poświęcą na to czas, to będzie to jedna z duchowych walut, czas i uwaga.
If they utilize those currencies, their time and their attention, and really truly spend the time with that material and truly pay attention to it and attempt to integrate it into their own consciousness, their worldview will change for the better.
Jeśli wykorzystują te waluty, swój czas i uwagę i naprawdę poświęcą czas na zapoznanie się z tym materiałem, naprawdę zwrócą na niego uwagę i spróbują włączyć go do swojej świadomości.
They will have a better grasp and understanding of the dynamics that have led humanity into the current situation that it's in, and they'll have a much clearer notion of what the true solutions are to get out of the human condition of slavery.
Ich światopogląd zmieni się na lepsze. Będą mieli lepsze zrozumienie dynamiki, która doprowadziła ludzkość do obecnej sytuacji. Będą mieli też znacznie jaśniejsze pojęcie o tym, jakie są prawdziwe rozwiązania pozwalające wyjść z ludzkiej niewoli.
So that's whatonearthishappening.com. Click on the podcast tab, start from number one.
Tak więc to jest whatonearthishappening.com.
Don't skip around, go in order at your own pace.
Kliknij na zakładkę podcast.
That's my best recommendation to anybody.
Zacznij od numer 1, nie przeskakuj, przechodź po kolei we własnym tempie.
And then, check out my presentation series and my lectures, my videos. I have a short documentary on natural law.
To moja najlepsza rada dla każdego. Następnie obejrzyj moją serię prezentacji, wykłady i film.
Well, it's no full length. It's like over an hour, about an hour and 10 minutes.
Mam krótki film dokumentalny o prawie naturalnym.
I recommend that one to people too, called Mark Passio and the Science of Natural Law.
Jest on pełnometrażowy, trwa ponad godzinę, około godziny i 10 minut.
So those are my recommendations for people just getting started with this material, and those are my resources for a much better understanding of it.
Polecam go również innym osobom. Nazywa się Mark Passio i nauka o prawie naturalnym. To są moje rekomendacje dla osób, które dopiero zaczynają przygodę z tym materiałem. To są moje zasoby, które pomogą znacznie lepiej go zrozumieć.
Mark, thanks so much for your time today. My life has really improved since coming across natural law, the way that you are able to just simply share it.
Mark, bardzo dziękuję za poświęcony czas. Moje życie znacznie się poprawiło, odkąd zetknąłem się z prawami natury w sposób, w jaki potrafiłeś je po prostu przekazać.
I will have also a link to the 8-hour natural law seminar that I recently saw.
Jeszcze raz dziękuję za poświęcony czas.
And thank you again for your time.
Joshua, bardzo dziękuję.
Joshua, thank you so much. Thank you for all the great work that you've done over the years, my friend.
Dziękuję za całą wspaniałą pracę, którą wykonałeś przez te wszystkie lata, mój przyjacielu. Dla kanału Wolność i Anarchia tłumaczyła i czytała Trinity.